Hej, to znowu ja i to System Shock dwa. Na szczęście tym razem jestem dużo bardziej przygotowany. Gram w System Shock dwa na pełnej parze, ok? Oraz zabijam szympansy strzelbą. Tak, muszę się zdecydowanie zemścić na tych szympansach. Co tutaj zostało mi? Ojejku, ale mnie wkurzyły te szympansy. Nawet chętnie bym granaty z... Szkoda, że tutaj nie można flaków rozpruwać, bo jestem strasznie zdenerwowany. Okej. W każdym razie hmm, jest dobrze, ponieważ gra na poziomie hard, prawda? I dobra wiadomość dla mnie jest taka, że bez problemu mogę wygrać na poziomie hard. Ta gra wcale w ogóle nie jest trudna. Śmierć szympansom. Śmierć szympansom. Obiecuję sobie, na każdego szympansa wpakuję normalnie przynajmniej. Okej. Jeden nabój ze strzelby najlepiej. Minimalnie. Albo nie. Właśnie nie. Będę im upokarzającą śmierć gotował. Z ręki swojego klucza. O, tak będzie lepiej. Do tej pory każdy szympans zginie z kluczem. Znaczy klucz od klucza. Dobra? Uff, co to co mi zrobiły? Och! Się. Okej. Ty co? Ep.
Don't do it to me. Please don't. I won't tell. I won't. Choose somebody else. I don't want to change, please.
Don't cry. Don't cry. Soon you'll be the mother of them all.
Czyż nie jestem twardziel? Tu są jakieś duchy, a ja nic sobie nie robię jeszcze na dokładkę. Jak tutaj ktoś zginął, to ja tutaj się leczę na tym samym łóżku. Hej, okej. Zaraz odsłucham te logi, bo tutaj trochę logów dostałem z tego, co widziałem. Okej. Także generalnie, jak widzicie, od... eksploracja trwa i odkryłem tak. Oj, magazyn chemiczny. Oraz walę cyborga kluczem, ponieważ jest to bardzo dobry sposób. Niestety nie zostawiła mi żadnego przedmiotu do badania. Na minus. Lipny z ciebie cyborg, niestety. Ale... Czekajcie. Ja na te, to badałem, tak? Ten organ... Zaraz coś... Dobrze, nic, bo patrzę się na stoper. Mm. To jest organ hybrydy. Dzięki temu, że to zbadałem, zadaję teraz plus dwadzieścia pięć obrażeń tym wszystkim hybrydom. Się w sumie opłacało, bo teraz będę mógł zabić chyba... Nie, jeszcze chyba nie będę mógł zabić jednym walnięciem klucza tych z shotgunami, no ale w przyszłości. Okej, teraz tak. Co tu jeszcze mam do zbadania? Chyba nic na razie.
Dobra, jest jak jest. To oczywiście są granaty do granatnika. Szkoda, że nie mogę sobie takiego większego porządku zrobić, ale za długo by to trwało. A nie będę też poza wideo, to chyba, że zrobię to. Na waszych oczach! Mogę? Jeszcze o co ja się pytam? O, to będzie zarąbisty porządek. Jak to zrobię porządek, to będzie porządek, porządek, jeszcze raz powiem porządek, ok? Haha. Teraz tu będą granaty. To będą strzykaweczki wszystkie. O jest, to zaczyna wyglądać ślicznie. I od razu to wygląda pięknie, przejrzyście, prawda? Żebym nie zapomniał tego. Co ja wziąłem? Okej. I tu są, co ciekawe, cybermoduły w tym koszu. Okej. I aha, i można sobie minimapy włączyć oczywiście. Teraz tak. Kontynuuję. Zaraz. Tam byłem w tym pomieszczeniu, to był tylko basen, prawda? W ogóle to jestem przypomnienie. Jestem na poziomie trzecim. Hydroponics. Czyli w sumie właściwie nie wiem, co to znaczy. Hydrofonia. Nie, bez sensu hydrofonia. Podtrzymywanie życia. Temu służy ten pokład? Nie wiem. To jest hybryda. O! Skubaniec przeżył.
Babies must sleep.
Cicho, bo coś mówi.
Babies must rest.
Wise is the one who does not waken them. Leave this place now, or we will wound you.
As you have us.
Babies must sleep. Leave this place now, now znaczy or we will wound, wound you as you wounded us, czy coś w tym stylu. Mamy tutaj normalnie jaja. Po raz pierwszy chyba spotykamy się. Nie pamiętam, ale chyba nie było w poprzednim odcinku tego. Jak to działa? Ano tak, że jak podejdę do tego, to się różne rzeczy mogą stać. Prawdopodobnie wyjdzie robak. Tak jest. Czyli pierwsza opcja. To będzie to samo chyba? No właśnie. Wow. Oczywiście robaki nas uszkadzają. I wbrew pozorom są silniejsze niż się może wydawać. Dobra, tutaj jest jakiś obiekt do zbadania i potrzeba Kaliforniu... Kaliforna? Nie. Kaliforn to Kalifornu. I Gal. O, coś tam, coś tam. Dobra. Oraz... Okej, to był jeszcze raz taki. Ale... O, widzicie, ugryz. Jest jeszcze opcja numer dwa. Ja prawdopodobnie... Właśnie. Wybucha toksyczną chmurą. O, pięknie jeszcze. I teraz jestem zatruty. Ale nie będę wam tego pokazywał, że tak powiem. Znaczy już wam pokazałem. Ja. Można zrobić tak. Po prostu rozwalić to. Tak samo z tym zrobię. Chciałem wam tylko pokazać, co się może stać. Już więcej razy to się nie stanie, ponieważ Ponieważ nie dopuszczę do tego, haha. Dobra. Teraz tak. E, tutaj na podłodze leży fantastyczna rzecz. To się nazywa normalnie pistolet laserowy. Całkiem wcześnie dostaję. I wyobraźcie sobie, że wyrzucam swój normalny pistolet i biorę pistolet laserowy. Zaraz, moment, bo się nie mieści teoretycznie. Okej. Nie mogę na razie używać pistoletu laserowego, tak to wygląda, ponieważ mam go nienaładowanego. Jest nienaładowany. Ale można go naładować, na przykład tutaj mam baterię właśnie. Nie zauważyłem tego. Co daje niestety tylko trzydzieści sześć. To nie są, to nie jest liczba strzału, bo on zużywa więcej per strzał. No aż trzy na razie. Później to zrobię, zmodyfikować. To no, chyba mogę teraz go zmodyfikować. Nie, trzeba mieć modify na poziomie dwa, żeby zmodyfikować. Nie ma sprawy, to się zrobi. Zainwestuję właśnie w modify, żeby mieć na poziomie dwa. Tylko po to, żeby zmodyfikować ten pistolet laserowy. Oczywiście można znajdywać różne przedmioty. To się nazywa French Epstein, jakiś tam device, które automatycznie modyfikują broń o jeden poziom do góry i każda broń ma maksymalnie dwa poziomy modyfikacji. Dobra. Cały czas jeszcze czuję ten ból od tych szympasów, co mi zrobiły kuku ostatnio. Znaczy poza wideo. E, no nic. Teraz postaram się uważać. Po pierwsze, tutaj będzie na dole takie pomieszczenie. Po pierwsze, słyszę cyborga. Po drugie, tu jest pełno jaj. Ja te jaja... O, trafiłem cyborga. I znowu. Nie chciałem. No dobra, jak już tak chcesz, to masz. Bardziej mnie interesuje rozwalenie tych jaj, bo ja jestem pewien, że tutaj są jaja, które zatruwają, nie? To jest strasznie upierdliwa sprawa. Uuu. Oj, nie to. Ojejku. To jest pan z shotgunem?
Your flesh will welcome us.
Tak. Oj. Muszę zrobić takie kuku szybkie. O, właśnie tak. I tak, zdecydowanie polecam nawet, muszę powiedzieć, walkę wręcz przez przy, przynajmniej pi...
Biomass.
And your suffering will end.
Okej, powiedz sobie. <coughs> Już. <coughs> Sorry, aż się zakrztusiłem. Co ja mówiłem? Już nie wiem. A, że polecam przez pierwszą połowę gry, albo na trzy czwarte, opłaca się walczyć. Yy... Aha, i zapomniałem odsłuchiwać trylogii, bo mam ich masy do odsłuchania. O Boziu, strasznie masy. Dobra, słucham, słuchamy.
I'm changing. My head is full of wonderful ideas and experiments. They have so many miracles to share, so much knowledge to give. They told me how to make this implant.
They said it would make a better V of me. I wish I had more time so I could teach them.
Już jakiś człowiek się zmienia. Babcia.
Mark, what's going on? I thought it was weird when you asked me to send up sixteen of my female staffers, but what have you done with them?
Hmm.
I'm short-handed up here. Also, have you heard from Watts, Sanger, or Polito? It's like everyone's gone on vacation and didn't bother to tell me.
Polito. Tell me. Next one, please. Worried. O nie, za brzydka fryzura.
I found these schematics on Doctor Miller's desk.
O, to ma zajebisty akcent.
They're plans for the kind of cyber modification that's been illegal for forty years.
Mistrz.
That's not like him. I was going to talk to him about it, and then I noticed the D N A sequence he spec'd for the prototype.
Talk to him about. Nie, nie umiem tak mówić. About. About. Nie, za bardzo źle.
It's mine.
Prototype. It's mine. Okej, dobra. I teraz tak, jeszcze zanim następne rogi, to generalnie co myśmy tutaj mieli do, do roboty? Co nam Polito mówiła. Jak zbadałem te toksyny, trzeba te toksyny włożyć do tak zwanych, znaczy tak zwanych, do regulatorów środowiska albo środowiskowych. Tutaj akurat taki jeden znalazłem, są cztery i będę musiał znaleźć generalnie w sumie cztery. Mam dwa. Dobra, jeden wpakuję na swoje miejsce.
Good.
Good.
You'll notice that the biomatter on the walls and in the elevator shaft has been impacted by the introduction of the biotoxin. Now do the same with the other three regulators.
Other three regulators. A, nigdy nie będę mówił z takim akcentem. Chyba żebym się do szkoły jakiejś zapisał. Nieważne. Teraz tak. Po pierwsze, nie mogę kontynuować badań nad tym, co badam. Potrzebuję galu. I pójdę po tego gala anonima. Czemu nie? Ciekawe, czy uda mi się zrobić to w taki sposób, co mi się... O, to są cybermoduły. Czy... Jak to zrobiłem raz, tylko raz, potem mi się nigdy nie udało tego powtórzyć, co ciekawe. No. Proszę. Dlaczego ty nie skaczesz, jak masz skakać? Ja tego nie rozumiem. Strasznie czasami to jest takie dziwne. A, chyba że zrobię... Chyba że zrobię bezpośrednio. A, to było dużo łatwiejsze. Okej. Na skróty można powiedzieć. Psy boost. I teraz tak czy inaczej, zaraz jeszcze zanim pojadę do magazynu z chemikaliami. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie jest ta kamera? Chyba tutaj nade mną musiała być. Dobra. Ona teraz przez jakieś dwadzieścia sekund będzie nadpobudliwa i wystarczy, że wychylę swój nos, to ona już od razu będzie alarm. Nie? Proste. Natomiast ja wracam się do składu chemicznego. Zaraz, co? Gala szukamy. Gal jest na... Tutaj powinien być gal.
Tutaj jest po pierwsze bliziutko w ogóle na szczęście do składu chemicznego, więc to nie ma problemu, żeby tutaj wyskoczył na szybki numerek. Znaczy po szybkiego gala. Ten. Okej, można kontynu- kontynuować na dodatek jeszcze Kaliforn. Tutaj też jest, więc wezmę sobie od razu, będzie święty spokój. Hehehe. Dobra, powrót na poziom trzeci. Świetnie. I co tu mo- dobra, gdzie tu mogę kontynuować swoją wędrówkę? Na przykład mogę... Na przykład mogę tutaj. Teraz tak, tutaj trzeba bardzo kurde uważać. Bo tutaj są dwa działka i kamera. Dobra, udało mi się rozwalić kamerę, ale o, świetnie. Tutaj mamy coś, co ładuje broń energetyczne. Oczywiście mamy też e, jednostki polepszające, ale... Widzieliście? Nie wiem, czy widzieliście. Zrobiła kuku. Tam jest. Bronie energetyczne są bardzo skuteczne, jeśli chodzi o wszystkie roboty i działka, także nie omieszkam użyć swojego pistoletu laserowego na te działka. Aczkolwiek na razie jest jeszcze słaby, ale... Oj, dobra, tam już mnie atakuje. Oj, tutaj jest. Ale... Nie trafiłem. Ale, ale... Im więcej punktów inwestuje się w umiejętności co do broni, to tym silniejsze stają się broni, także opłaca się, na przykład, zależy jak kto chce grać, nie? Ja będę grał, już ja już zdecydowałem, będę inwestował większość punktów w bronię właśnie. Dzięki czemu gra generalnie staje się dosyć prosta. Okej. O, świetnie, tyle nabojów. Jeszcze pewnie, no, w sam raz pakiecik. I tutaj jest coś, co jest zarąbiste, ponieważ kolejna dodatkowa darmowa... Zaraz tutaj praca na, trwa. Badania trwają. Aha. Przerwa, czas na przerwę. Do usłyszenia w następnym odcinku.